W sumie Dan Heng by też na górę był spoko. Dan Heng też by był git. Ale jak mogę Boothilla kurde użyć, to...
鳴り響け。気迫を示せ。
To zawsze będzie Boothill brany.
本質は同じ。
W sumie to nie wiem kogo sfokusować. Psa czy rybę? Chyba psa. W sumie tego psa.
界の水。
Niech tam blida na sobie mają.
我に力を。
I teraz właśnie pytanie, czy... Hmm. Czy go dobić? A nie, ty... Chociaż nie, bo nie, czekaj. Czy dobić tego psa, czy na przykład breaknąć innego psa? Bo on raczej, bleed go raczej nie zabije. To nie ma bata. Żeby bleed go zabił. Na pewno ult pójdzie w goryla, bo ja nie chcę, żeby on narzucił na siebie ten break. Więc na pewno ult pójdzie w goryla. Chyba że rybę? Ryba, nie wiem, powinna już umrzeć na jednej pasywce? Tak.
占 いまし ょう。
Ryba umiera na jednej pasywce. A. Poszedł kick zniszczenia.
はっ。命のいずれ風に吹き 落とされる。
Dobra, bo u niego przecinanie jakby nic nie daje, więc małpę trzeba po prostu strzelić. Bo to już było testowane, że przecinanie ultem nic nie daje u Boothilla. No i teraz małpa będzie miała break, no. Dokładnie. No małpa jest największym problemem jakby tutaj. Bo jak narzuci na siebie ten... Jak narzuci na siebie właśnie ten, ten...
どんな 隙も見逃 さない。
Ten break, break resistance czy jakoś tak, to...
世の万物尋常な。
To nie mogą robić damage'a przez długi okres czasu. Więc jakby właśnie to jest main target.
我 に力を。
Tylko czy teraz pytanie, czy ja dojeżdżam tą małpę? Nie no, chyba dojeżdżamy małpę.
我々はとうに嵐に踏み入った。
Tylko teraz jest minus, bo ja tarczy nie będę miał od tej, od Fusion.
守 るべ き 者のた めに。
Bo nie mam skill pointów.
研究の価 値 あり。
Więc to jest na pewno minus.
ふっ。
No teraz zginie. No, Fusion, musisz to wytrzymać.
陰陽転換。
Zawsze w ciebie wierzyłem. <laughs> I w sumie, czy z ultem, czy bez ulta, to nie ma znaczenia. Znaczy full, czy ze skillem, czy bez skilla, to nie ma znaczenia.
どんな隙も見逃さない。
Dobra, to teraz muszę wolniej to zrobić.
生命は 本 質は同じ。
Bo ja tutaj dwa skille muszę zużyć.
方眼をもって見るべし。そうよ一体。
Mnie zwykłym basiciem. Bo jeszcze ma bleedy trzy na sobie. Dokładnie. Nie wiem, rybciew? Bo fokus rybci. No teraz mam dwie, dwie, trzy tury wolne. Chyba że ją fokus? Rybcie w sumie mi nic nie będzie robić. Będzie mi dawać energię fajnie, więc ciebie sfokusujemy. Dokładnie. I to był twój doom.
命 の 針いずれ風に吹き落とされる。
To był twój doom. Tylko ja teraz nie mogę go przyspieszyć. Bo wtedy skilla nie będzie mógł użyć.
研究の価値。
Rybcia nic nie bije. Ciebie dobijemy. Teraz mogę przyspieszyć. Zabijamy.
楽しいですか？
I to tarcza w sumie mi nic nie robi. Ale mogę strzelić w rybcia.
生命は呼吸するだけではない。ふっ。
我々はとうに嵐に踏み入った。
Fokusik.
守るべき者のために。
Uciku z
命の葉、いずれ風に吹き落とされる。対価を払ってもらう。
Dawaj od razu. Bum.
我に力を。
No tu niestety muszę skill.
そう よ、一体。
Tutaj też skill.
根は巡る。
Boothill dalej ma tego.
陰陽転換。
Boothill dalej ma stance'a na nim. Dlatego to jest git. I teraz dopiero stance schodzi. Cyk, ulti.
人な
Intrurat. Ale w sensie ta, że Jane w tym.
研究の価値あり。
W Z Z Z.
はっ。楽し い ですか？
No to będzie samonowańsko.
我に力を。我々はとうに嵐に踏み入った。守るべき者のために打ち崩せ。
Będzie samonowany. Uciku do se. I rybcie wykończymy, kurde. Dawaj na, na, na ten. Czekaj, gdzie to było B? Tak, to jest B. Będzie rybcia na plakacie. Um. Biedna rybcia. Biedna rybcia na plakacie.
この先は危険だよ。
Do, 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 do.
こ うご期待。
Czemu on walnął tylko sto sześćdziesiąt k z Ruan Mei w teamie? <laughs> Tylko. Ja kocham to. No bo Super Break o wiele więcej bije, no. Zresztą już jest wiadomo,
まだ優勢ではありません。
że bre- Breaker bez Super Breaku nic nie robi tak naprawdę.
おや？
In position. No tutaj małpę muszę ten...
すべてが燃 え
Tutaj małpę muszę breaknąć na pewno.
燃やし尽く。スタンバイ。
I w sumie to przywal we mnie.
アドリブで。
Albo nie, jednak nie przewalisz. Rzeczywiście Adgę. Klasyk.
一生コラボスタート。
Klasyczek.
Ciekawe w sumie jak ten, jak mocno właśnie reklamy są w tym, w Japonii.
私は 自分のために、生きるために。
A to jest w ogóle też ciekawe, bo jakby w Japonii Twitch nie jest aż taki, aż taki rozpoznawalny.
支援 開始いた します。まだ立ち上がりますか。
W Japonii się bardziej przecież używa tego.
捕 獲マーク起動。愉快な反撃の時 間 です
Chociaż nie, może w Japonii jest Twitch? Jak Wojtaszkowi się skończą te reklamy, to się zapytam. Pa, pa, ra, ra.
よく見せてくれ。
No bez tego przedłużania, no to kurde, ciężko może być, no. Bez tego przedłużania. Tym razem Android, a nie iPhone jak zwykle. A to już po? To już po? No ciężko się gra dwoma, kurde, break teamami teraz. Skończyły się? A to ten, to w Japonii jakby Twitch jest... Jest jakoś ten? Znaczy w sensie Twitch to jest taka mocna streamowa platforma?
生きるために。
Bo w Chinach to jest Bilibili, co nie? W Chinach nie ma jakby czegoś takiego jak Twitch. Znaczy no istnieć istnieje, tylko że po prostu nikt z tego nie korzysta. A właśnie tak się zastanawiam w sumie, co w Japonii jest takie. To jest Twitch czy coś innego? Już nie wiem, czy jest jakoś mega rozpoznawalne, ale nie mają chyba swojej platformy.
敵 タ ーゲットを 確認。
A, to ciekawe.
おや？
To jest sporo streamerów na Twitchu.
敵データ収集。捕獲マーク起動。愉快な 反 撃の時間です。
No nie, no. Naprawdę sfryzowałeś mi tą?
この 程度。
Ciekawe w sumie. <clears throat>
少し休め。支援感謝しさあ、存分に味わえ。
Ja mówię, bo w Korei chyba jest <laughs> dosyć dziwna nazwa, ale w Korei chyba jest ten, jest Af- Afreeca T V, tak?
ペース を合 わせ よう。
Chyba, chyba tak się nazywa ta strona ich.
アドリブで
Dziwna dosyć nazwa, jak na, na koreański serwis.
小コラボスタート。
A właśnie w Chinach jest Bilibili, a ciekawe czy, ciekawe właśnie co jest w tym, co jest w Japonii. Ja się tak właśnie zastanawiałem,
まだ立ち上がりますか。
że właśnie reklamy są na Twitchu w Japonii, no to właśnie tak muszą mieć jakiś ten, muszą mieć jakiś tam w takim razie,
ホタルすべてが燃え尽きるまで。
muszą mieć jakiś tam yy, nie odzew, tylko jakąś publikę muszą mieć, o. Bo jeżeli właśnie dochodzą tam reklamy, no to znaczy się, że, że jakiś target tam ogląda.
これはただ燃やし尽く。支援開始いたします。ふん。敵データ捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
No nie.
ペースを合わせよう。
Gulager.
ドリ ームカムトゥルー。
Gdzieś ty poleciał?
ファイアフライフォー。生きるために。
Ikiru Tameni?
こちら側が優勢です。 It's show コラボ。
O, tak się breaknie tego? O, nie wiedziałem. Znaczy, nie pamiętałem po prostu, że jak się ten...
まだ立ち上がりますか？
Myślałem, że jak się Svaroga breaknie, to automatycznie ta rączka też y, opada. No to nie, nie, nie fajnie.
燃やし尽く。
Chciałem poczekać z tym ultem, ale jak widzę, co tu się dzieje, to... To wolę jednak go użyć. No ale brakuje, brakuje jak na razie gierce, żeby... Żeby dwa break teamy mieć. To brakuje właśnie.
敵ターゲットを確認。ふん。
No mówię, no największy team, znaczy największy problem to jest właśnie brak drugiej Ruan Mei.
敵データ 捕獲マー ク起動。愉 快な反撃の時間です。
Po prostu. Znowu ją? <laughs> Nie mogę. To jest właśnie największy jakby problem.
よく見せてくれ。
スタンバイ。
Sam in position.
支援開始いたします。
Naprawdę to nie jest, nie jest ult.
まだ立ち上がりますか？捕獲マーク起動。愉快な 反 撃の時間です。
Chyba będę musiał podbić.
ま たすべてが
Będę musiał chyba podbić ten... Nie pamiętam, co to było, ult czy...
生命 は美とさあ。
czy skill? To tam odpowiada za to, że więcej energii się dostaje.
It's show time。
Denerwuje mnie to trochę, że brakuje mi ten mały cypelek, kurde. <laughs> Za każdym razem.
生きるために。
Dostał z kapelusza. No nie no, dwo, dwoma break team, teamami nie ma co ten, nie ma co grać.